Chłopaki, uwaga, zaczynamy!
Patrz pan, Czesio, Czesio, to idiota, co on tam robi?
I nikt nie otwiera tamtych drzwi. Dlaczego? Bo tam jest ukryty Rambo. A kto to jest Rambo? Nie twoja sprawa, Bambo.
Zurich na linii, panie prezesie.
Zürich? Ja, ja, das ist Warschau.
Ciszej!
Bitte, bitte.
Tutaj w ramach ciekawostki pokazuję taką grę. Wygląda na bardzo starą, może nawet przedwojenną. Przedwojenne piłkarzyki.
Bak burası da değişti.
No tutaj polecę takie rozwiązanie, no bo zawsze występuje problem, że się z budowy przychodzi i wsiada do samochodu z brudnymi portkami. Ja stosowałem różne rozwiązania, różne pokrowce. Ostatnio kupiłem za 30 zł na polskim Allegro taki pokrowiec i uważam, że jest bardzo dobry. Jest zakładany z góry i z dołu na siedzenie, także się nie przesuwa. <clears throat> Tutaj na zgięciu są takie gumki, ja to z tyłu tam spiąłem kabel bindą. Pokrowiec jest estetyczny i spełnia swoje zadanie. Wszystkim, którzy mają taki problem, polecam taki pokrowiec. Jesteśmy w mieście Hochdorf. O, jakie piękne Maserati. A jak bulgocze mu ten silnik. O, pewnie ośmiocylindrowy. A może i 12, kto to wie. Jesteśmy w mieście Hochdorf.
Tutaj, gdzie znajduje się ten słynny kościół, który kiedy ostatnio na filmie omawiałem, który jest przyozdobiony pacyfą i w kolorze tęczy, więc myślę, że co do orientacji seksualnej tutejszego dobrodzieja nikt nie ma wątpliwości. Dzisiaj jest piątek. Zrobiłem sobie tak zwaną britkę i udaję się do tutejszego Denera celem dokonania zakupów na zbliżający się weekend. Tutaj w tym mieście Hochdorf znajduje się ten słynny hotel, o którym mówiłem, śmierdzący, po 350 franków za tydzień. Dzisiaj w Denerze 20% zniżki na wszystkie szampany i wina. O, proszę bardzo. Dzisiaj jest zniżka 47% na sok pomarańczowy z firmy Hoches, to niemiecka. Te soki są dobre, kupiłbym, tylko że to jest a nie, one Fruchtfleisch. <laughs> Fruchtfleisch. <laughs> Mięso z owoców. <clears throat> No to kupię sobie zgrzewkę soku pomarańczowego, bo to jest bardzo dobra cena. A te soki są dobre. To są dzisiaj przeceny na mięso 25 i 50%, ale ja nie będę kupował, bo jeszcze mam, dużo mam jeszcze mięsa, które przywiozłem z Polski. Kurczaki po 9,95. Na dziale piwnym też są promocje. Wochenaktion. Heineken jest na promocji na 50%, czyli pół ceny.
No to jest dobra cena, tylko że ja Heinekena nie bardzo lubię. No tu mamy hiszpański kompocik, czyli sangria, 1,5 litra, kosztuje 2,70. Jak ktoś lubi, to polecam. A mój ulubiony Budweiser nie jest dzisiaj na promocji. Jest jeszcze takie piwo. Verschlossen. Mocne, polecam, bardzo dobre piwo. Drogie jest, no 4 puszki kosztuje prawie dychę. Czyli dość drogo, ale piwo jest dobre. Więc myślę, że trzeba będzie wziąć jedną zgrzewkę, bo warto. Byłem w Coopie, bo nie kupiłem wszystkiego w Dennerze, więc pojechałem do Coopa. I co w tym Coopie znalazłem? Ano znalazłem jajka na 50% ceny, czyli 2,60 za 15 jajek. Myślę, że jest to cena niedużo wyższa jak w Polsce. Ktoś może powiedzieć, no i co z tego, że w Szwajcarii jajka kosztują już prawie tyle co w Polsce. No w sumie to nic, no. Chciałem tylko przypomnieć, że w Polsce elektryk zarabia 3000, a w Szwajcarii w przeliczeniu na złotówki 30 tysięcy. Także w sumie nic. Dzisiaj przykręcamy gniazdka. Takie natynkowe, nadtynkowe i takie podtynkowe. Robimy to, ponieważ inna ekipa chce montować kuchnię. Tu już nas nosili tych płyt. No i potrzebują, żeby były gniazdka zamontowane. A tylko dwa. Resztę nie. Szef mówi montować gniazdka, ale się za bardzo nie spieszyć. Więc jak widać, pośpiechu nie ma.
Tu jest takie... <laughs> Tu się pytam Szwajcara, jakie tu gniazdko ma iść? A on mi pokazuje tamto. Ja mówię, ale to jest jednofazowe, a tu jest trzy fazy. A on mówi, to nic, to na dwie damy tę wagoklemę. <laughs> No ja mówię, aha, no dobra. Tam, gdzie ostatnio pracowałem, no to oczywiście mi obiecał, że mi znajdzie pracę, ale to wiadomo, że nie będę czekał. Ja tu jestem już czwarty tydzień, a on dzwoni, że ma do mnie pracę i to mówi, to bardzo dobrą pracę. Mówi, do września. No a ja mu mówię, no ale ja już mam pracę. No to no, nic nie mówiłeś, że pracujesz, że szukasz. Ja mówię, no przecież nie będę siedział na hotelu, płacił za hotel i czekał, aż ty mi pracę znajdziesz. A no tak mówi, no tak, no faktycznie, no tak. Ja mówię, że to wszystko kosztuje, no. Szukałem też w innych firmach, nie czekałem tylko, że ty mi znajdziesz i nic nie robię, tylko czekam. Ale nie, bo on ma, bo on znalazł, bo to, bo to, bo teraz tamci będą niezadowoleni, bo on mi już polecił. Oj, Boże, Boże. A teraz się następny już dobija, że jest praca. Mam pracę dla ciebie, mam pracę. No to wiadomo, no zbliża się okres urlopowy. No to będzie ofert coraz więcej, no. Zawsze jest tak co roku. No ja dalej montuję gniazdko. Tu taki trzeba staraż było przykręcić, rurkę przedłużyć. Teraz będziemy gniazdko montować. I tu mam jeszcze do zamontowania <clears throat> trzy gniazdka. Szwajcar poszedł, bo coś mówi, że musi na chwilę iść. Tu mam do zamontowania jeszcze trzy gniazdka. No i nie wiadomo co dalej. Przyjdzie, to będziemy coś myśleć. Szef mówił, żeby się nie śpieszyć. Ale nie przypuszczałem, że tych gniazdek jest tak mało. O, takie gniazdka. Takie gniazdka zakładałem wielokrotnie od lat. Bo to się często, często w przemyśle stosuje. Ale było inne. <clears throat> Inne materiały zastosowali teraz patafiany. Bo teraz jest, nie jest metalowa, nie metalowy ten stelaż, tylko plastikowy. I to, tu jest takie ona wycinanie, nie? Tu się wycina, żeby kabel wszedł od spodu.
I zawsze to wycinałem przecineczkami i szło. A teraz zastosowali, proszę bardzo, zastosowali inny materiał i pękło. No, przerwałem, bo tu wszedł jakiś Niemiec, czy kto tu wszedł, gipsiarz jakiś. No więc jest pęknięte, no prawie do końca. <laughs> Ale to jak dam, bo to od dołu idzie. Jak dam od dołu, to nie będzie widać. Ale już wiem, że tak nie można, że trzeba coś innego wymyśleć, bo będzie mi pękać. No tu takie szwajcarskie wynalazki. To jest gniazdko zwykłe. 10 amperów chyba. Myślę, że 10. Oczywiście wtyczki takiej normalnej europejskiej nie wsadzisz to. Zapomnij. Ale takie gniazdko z kwadratowymi dziurami to już jest na 16 amperów. To jest na 10, to jest na 16. Ale druty do i tego i do tego idą takie same, półtorówki. <laughs>
A diabeł chce zmieniać, ulepszać. Słyszycie? Ulepszać.
Dzisiaj ciąg dalszy montowania gniazdek. Dzisiaj pracuję sam, ponieważ kolega Szwajcar nie przybył do pracy. Nie wiem z jakiego powodu. Niemiec powiedział, że dzisiaj go nie będzie. I mam robić sam. Więc robię sam. Ale nie mam dużo pracy, bo jest do założenia dzisiaj 6 gniazdek. A co potem, to tego nie wiem. Coś mówił o jakichś kablach. Coś będzie jakieś kable robić. Nie lubię tego upychania tych drutów tam w tej puszce. No ale taka robota. No. Co zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Takie firmy jak ta, jak to mówił Lech Wałęsa, mają swoje plusy dodatnie i ujemne. <laughs> Jaki jest plus dodatni? Plus dodatni jest taki, że o proszę, ja tak występuję w pracy. Krótkie spodenki, absolutnie nierobocze.
Tak wyglądam, jakbym się wybierał na plażę. <laughs> Pracowałem w takich miejscach w Szwajcarii, gdybym tak do pracy przyszedł ubrany, to BHP-owiec mógłby zwariować. Także to są plusy dodatnie tego miejsca. Opracowałem taki system montowania gniazdek, że nie chodzę z całym Majdanem po budowie. Jak mam zamontować gniazdka, to wybieram, które gdzie mam zamontować. Biorę pudełko, chodzę po wszystkich piętrach i je rozkładam. Tu gdzie mam zamontować, cyk na podłogę, cyk na podłogę, cyk na podłogę. <laughs> Taki system opracowałem.
A diabeł chce zmieniać, ulepszać. Słyszycie? Ulepszać.
Później jak już porozkładam, to biorę obcinaczki i obcinam wszystkie druty, nie? Na tą długość mają być. Cyk, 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 cyk. Obcinam. Później mam te do odizolowywania narzędzia. Cyk, cyk, cyk. Odizolowuję i tak chodzę po całych piętrach.
Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Jeśli film się podobał, to poproszę łapka do góry. Subskrybujcie i komentujcie moje filmy. Tylko w sprawie subskrybujcie. Jeśli naciśniesz przycisk subskrybuj, to u góry wyskoczy jeszcze taki dzwoneczek. To ten dzwoneczek też trzeba nacisnąć. Pozdrawiam, do następnego razu. Ciao!